W niedzielę 14 maja, tuż przed północą, 19-letnia Dima Bushnak została zastrzelona w swoim samochodzie w pobliżu domu w beduińskiej wiosce Sallama, około 17 km na północ od Nazaretu w Izraelu. Nagranie z kamery przemysłowej pokazało, jak Dima próbuje uciec przed napastnikiem, szybko cofając samochód. Zderzyła się jednak ze ścianą, po czym mężczyzna z bronią palną podszedł do niej i wystrzelił kulę. Mężczyzna uciekł, a następnie zmienił zdanie i wrócił, by oddać drugi strzał. Dima została przewieziona do szpitala w stanie krytycznym i zmarła w wyniku odniesionych obrażeń 15 maja. Członkowie rodziny powiedzieli, że Dima otrzymywała pogróżki ze względu na swój styl życia. Dima nosiła zachodnie ubrania, pracowała w mieście i planowała kontynuować studia na uniwersytecie w Hajfie. Nie chcieli, by pracowała lub studiowała, powiedział członek rodziny. Policja poszukuje sprawcy lub sprawców i nie podała motywu.